Ja się mam Król Kokos pierwszy i w dzisiejszym odcinku będziemy łowić sobie... Nie, nie, nie. Zapomniałem jednej rzeczy. Ja nie kupiłem sobie, mianowicie zanęty, więc łowimy sobie na spinning basowy. Podobno basa to nie tylko można złowić na ten, ten dzik basowy, ale to jest specjalnie pod bas. Spróbujemy sobie wyciągnąć. Dzisiaj spróbuję wam jeszcze nagrać jeden odcinek z innej wody. Nie z tej podstawowej, tylko z tej innej. Ale to naprawdę muszę coś złowić, bo już jak nic to się nie złapię, to sobie zmienię czas. Jeszcze nie wypadło. No tym podstawowym jeziorku już będę co łowić. To tu bardziej pod basy się chodzi. No też po trenowanie, ale no takie grunty i tak dalej, to to lepiej na jakichś rzekach rozstawiać, po jeziorku. To szybko się nudzi nie? O, ktoś zrobił basy niebieski. Osiem robimy. Przełożymy się. Odcinek się krótko. Moim zdaniem zaczep, ale na dzik basowy chyba się nie robię zaczepa. Ups. To była ryba. No.
Zostawię sobie ten człowieka. No. Moim marzeniem w tej grze jest złowić suma. Nie wiem, czy to może się udać. O, jest. Zobaczymy, że możemy to zaczepić. O, o, miałem tu. Dobra, wiecie co? Ja sobie opuszczę. I pójdziemy na skład. Zobaczymy sobie jakiś świerszczy. Ja kupię. Co jest to? Kosztuje. Balon ten. Floata. Ładujemy. Spina. Iść. Do przypon. Haczyk. Zniczka. No i coś jeszcze. Jedziemy. No, tutaj później. Włączę sobie krótkofalówkę, może ten rok będzie miał, nie wiem. I temperaturę sobie wyrzucimy tym.
Zobaczę, czy tu się coś nie świerszczy złowić. Jak się nic nie uda. A jednak się uda. O, chciałem powiedzieć, że jak się nic nie uda, to po prostu wezmę sobie na coś, co już testowałem na tych wodach. Czyli koniki polne chyba, tak się nazywa. Także. O, jest. Spróbujemy. Jest. O, chyba z biały. Do siódeczki. I znowu rzucę. No właśnie na te świerszczowate to basy najczęściej. Poczekamy i rozstawię sobie podpórkę do tej wędki. Tam zwinę tą. O, rozstawić. Przewinę to. Tak. To mam podwójkę na chwilę. Mam tą wędkę na feeder. Dziewiąteczkę kliknę. Sobie zostawimy tylko bez bez e, tego, o, teraz myszka mi odjechała. E, lecimy bez tej zanęty. Na ser żółty. Tutaj, tu, puszczamy wędkę. I hop, hop, hop. Dobra. No to sobie zarzucimy, spłowić. Dwie wędki. No feeder może się później złapać, bo na feederze nie mam tego koszyczka zawinętego. O, jest. No właśnie wam mówiłem. No kurde, dawaj tam. No szybko. Kurde, bo on tam odjeżdża. Tylko szybko zbija. Lecimy. Łatwo się łowi ten feeder powiem.
Bez koszyczka, w sensie bez zanęty w koszyczku. Pierwsza ryba moja na feeder. To jest pewnie sumik karłowaty, tak mi się wydaje. A właśnie, jeżeli byście chcieli kupić sobie robaki, a nie macie, to na razie do wyczerpania. O, jest sumik karłowaty. Idę zawołać mojego brata i powiem mu, że suma złowiłem. Chwila, to mi przez walkie-talkie. A tam złowiłem suma, szybko chodź.
No a jeszcze tylko
No szybko, szybko, bo zaraz go wypuszczę, szybko, chodź. No, powiedział mu, że mam suma, to przyleciał. Patrz, jakiego suma.
Jezus.
Pa. Dobra, to bierzemy go sobie. Oczywiście na fiderek. Fiderek no. Sobie tam zarzucamy. Pierwszy mój sumik karłowaty i ogólnie pierwsza ryba na na ten typ. No nie, chcę dwójkę, czekajcie. Jeszcze nie umiem operować. Cyk. Pierwsza ryba na feeder. Myślałem, że na feederze się trochę dłużej czeka. Albo coś się tam... No, jak widziałem tam wędkarzy dzisiaj, byłem w realu na rybach, no to oni właśnie tam czekali pół dnia. No to jednak jest gra, no. Bardzo realistyczna jednak. Myślałem, że te sumiki będą odjeżdżać strasznie. Ale jednak nie. Dobrze, no to ja kończę ten odcinek. Albo do następnej ryby. Albo zrobię tak. No dobra, zrobimy wędkę. O, jest od razu fajnie. No to ta ryba. I kolejny sumik karłowaty będzie. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Na serio, nie, może to być coś innego, bo skacze. Jednak nie będzie sumik. To będzie chyba coś innego, na pewno też nie bas. To może wzdręga, nie wiem. Ale skacze, więc... Skacze, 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 więc nie wiem, no, nie wiem, co to może być. Jednak chyba nie, bas. Bas niebieski, no. Złowiony. Jest to ostatnia ryba tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Cześć, cześć.